Dzisiejszy przekaz jest dla osób, które nie mogą już dłużej odpoczywać na siłę, ani udawać, że wszystko jest pod kontrolą. Dzisiaj energia mówi o wewnętrznym niepokoju, przeciążeniu psychicznym i o braku regeneracji. Więc zmęczenie osiągnęło dla wielu z Was taki punkt krytyczny. Unikanie problemu nie działa i zdaliście sobie z tego sprawę. Wasze ciało i umysł domagają się realnego wsparcia. No i pomoc jest tak naprawdę potrzebna teraz, a nie jak będzie lepiej. Nie odpoczniecie, dopóki nie nazwiecie tego, co was boli. No i jeszcze w podpowiedzi, że za dużo od siebie wymagacie i dajecie innym. Czas powiedzieć stop.